Witam wszystkich gorąco, cześć. Mamy tutaj taki plan filmowy do mojego prywatnego doświadczenia. Proszę tego nie naśladować. Proszę nie podłączać prostowników do małego akumulatorka AGM. Nie chcę brać odpowiedzialności, żeby ktoś mówił, że Tadek na siłę ładuje, pokazuje i namawia. Nic nie namawiam, to są takie moje wariacje i chciałbym zobaczyć właśnie, co się dzieje pod względem akustycznym w tym małym akumulatorku AGM. On ma pojemność 7 amperogodzin, mierząc go prądem 10-godzinnym. I tak też robiłem. Ma tą pojemność. To jest prawie nowy akumulator, tylko już był, może ja nie wiem, z 10 razy rozładowany, więcej nawet. Także lekko nie ma. I teraz tak, podłączyłem go prawie godzinę 43 minuty temu. Ktoś powie, czemu nie pokazuje, jak on od początku ładuje, nie? Ten mały akumulatorek. Ale nie o to chodzi. Tutaj chodzi właśnie, <laughs> jak on kończy, a nie zaczyna, bo film by trwał długo, a tak widzimy, jakie ma te parametry teraz ładowania, nie? Sprawdzimy tutaj troszeczkę oscyloskopem napięcie AVG, czyli takie napięcie, które mierzone są przez multimetry no, lub <laughs> woltomierze, no. I wartość maksymalną napięcia Vmax. Przez ten czas zobaczcie, ile władowano ładunku, ale mówię akumulator. Aha, nie powiedziałem, mówię, a nie powiedziałem. Akumulator był już naładowany, jak podłączyłem ten prostownik, nie? I teraz chcę, póki jest cisza, póki nie szumi wentylator oscyloskopu. A tutaj mam taki gadżet kupiony. A jeszcze zrobię. O! Jak to mówią, AC piorun DC. O, i koniec pokazówki. Wracamy. I na czym to ja skończyłem? Widzicie, wyrwany zostałem z kontekstu i pantałyku, jak to mój kolega mówi.
I właśnie od tej pory niech będzie, że zapadnie cisza. Odłączę ten telefon od gimbala mikrofonem. Mikrofon przyłożę do górnej pokrywy na boczku i zobaczymy, czy takie parametry wywołują jakieś reakcje. Akurat podjechała śmieciarka, to normalne. Śmieciarka, przeszkadzajka. Gdzie ja postawiłem samochód? Nie wiem, jak u was, tak już odchodzę od tematu, ale jak źle postawiłem samochód blisko śmietnika, to są wycieraczki poodchylane, lusterka pozamykane, jak ja to mówię. Kiedyś myślałem, o co tu chodzi, a oni taki międzynarodowy znak chyba panów, którzy jeżdżą tymi śmieciarkami, że źle zaparkowałeś, nie? No i w sumie to dobrze, bo nie można zastawiać, a ich podziwiam za jazdę, bo nieraz muszą się wykazać kierowcy niezłym sprytem manewrując przy tych różnych samochodach droższych i tańszych. No, przepraszam za taki za naruszenie regulaminu, nie? Ale to, jak ja to mówię, jestem sam sobie reżyserem, producentem. Wiem, że lubicie nieraz ten pierdalamento Tadka. Niektórzy, bo pewnie nowi to się zawsze dziwią, co to, po co ten gość miesza takie sprawy, ale życie to nie jest bajka, nie jest tylko trzymaniem się jakichś tam zasad. Trzeba trochę luzu i wyluzowania. To jest taka moja opinia, z którą możecie się zgodzić lub nie. Dobrze. Odłączam i będzie trochę to inaczej wyglądało i od tej pory milczę i słuchamy troszeczkę.
Także nie wiem, czy tam będą jakieś odgłosy, czy nie. Mamy takie parametry. A kiedy te odgłosy będą? Mamy napięcie 231 V. No to teraz może zrobimy odgłosy. Także widzimy i słyszymy, tutaj coś się dzieje, nie? Niech to troszkę pracuje. Ja podłączę oscyloskop, zobaczymy te napięcie. I podłączyłem oscyloskop, przepraszam za szumy. Widzimy, tutaj mamy takie napięcie 15,82 V. Tutaj na oscyloskopie napięcie AVG właśnie jest 15,8 V, a napięcie maksymalne 16 V. No to wiadomo, znacząco za duże napięcie jest dla tego małego AGM-ka. To zobaczymy, jakby było na pierwszym zakresiku.
Kurczę. <laughs> Widzicie? Błąd prowadzącego. 6 V włączyłem. Tutaj jest. Myślę, co tutaj jest grane. Prąd nie płynie, nie? No, to jest pomiar napięcia, nie? Do pomiaru prądu to trzeba już mieć jakiś tam rezystor pomiarowy, także albo przystawkę. Ja tutaj mam to, ale to dzisiaj skupmy się tylko na napięciu. No, już zaczął licznik energii wskazywać prąd. I co tutaj mamy? Na pierwszym zakresie 13,6 AVG, a 13,8 V napięcie maksymalne. No, mniej więcej tak wskazuje. Dobrze, teraz by się przydało podłączyć, nie, jakiś autotransformator, ale chciałem tak tylko zobaczyć na tym moim podstawowym napięciu i takim, można powiedzieć, napięciu wzorowym, nie? Na te czasy 230 V. To jest ekstra napięcie. Dobra, włączę teraz ten drugi zakres i zobaczymy jeszcze raz, jak to szumi. Tutaj te napięcie jest znacząco za duże. Nie polecam takich doświadczeń osobom mało doświadczonym, rozpoczynającym zabawę z akumulatorami, z ładowarkami, z prostownikami. Żeby pokazać przebieg na wyjściu prostownika, trzeba odłączyć akumulator, bo akumulator to jest taki kondensator i to wszystko wygładza. Dobrze, to zrobię za chwilę. Teraz wyłączę oscyloskop. Muszę odpiąć tę sondę. Przepraszam, że teraz wszystko zaczyna latać, ale bez gimbala kręcę. Dobra. Przykładamy i milczymy.
Z tego co widać, prąd nieduży, nie? Może do brzucha przyłożę, zobaczymy. Dzisiaj jeszcze śniadania nie jadłem. Podobne odgłosy. No dobra, teraz Tadek do brzucha mikrofon przyłożę. Burczy. Nie wiem, czy burczało w brzuchu, czy nie burczy. I mamy taki plan filmowy. Szumi oscyloskop. Wyłączę oświetlenie, żeby nie wpływało to na szumy dodatkowe, bo to jest na przetwornicy. Ta lupa też tam w środku przetwornica. Ten piorunek to jest zasilany z baterii. A nie, nie było wyłączona lupa. Dobrze, mamy taki widok. Trochę ciemniej, trochę będzie lepiej widać. I co tutaj mamy? Mamy podłączony oscyloskop. Tutaj będzie dla pokazu też wpięty kondensator, nazwijmy to. Jeżeli to jest jako kondensator, to nic, że to bateria kondensatorów. Tutaj będziemy mieli pomiar napięcia AVG. Teraz jest oscyloskop, ten prostownik na pierwszym zakresie 12 V i włączamy. I mamy przebieg. I mamy tak, AVG 8, 72, 73 setne volta, częstotliwość 100 Hz i napięcie maksymalne 14,4 V. I teraz zobaczcie, nie? Czemu takie te AVG małe? AVG to pokazuje nam ten multimetr, tak? I teraz na moment podłączymy baterię kondensatorów.
I co się dzieje? Się nic nie dzieje, a słabo dociskałem. I mamy AVG 14 V, maksymalne napięcie 14,2 V. Jak tutaj mamy? No, widzicie? I zabieram kondensator i przykładam. Multimetr mogłem bliżej oscyloskopu. To jest na 12 V i pierwszym zakresie. Jeszcze raz. Teraz zrobimy drugi zakres. Poszło do góry troszeczkę, przebieg, szczyty. Tutaj mamy podłączony rezystor, nie? Bo prostownik pracuje bez obciążenia, żeby ten przebieg uspokoić. Bo jakbym go zabrał, to będzie co będzie. O, widzicie? Jak ja to mówię, stópki zaczynają skakać tego przebiegu. Sinusoidy. No i teraz nie nałożę krokodylka jak trzeba. Trzeba. Jak trzeba, podłączyłem. No to uspokaja jakby ten przebieg. I mamy AVG 10,3 V. 4, nie? Tak samo tutaj mamy. I teraz podłączamy na moment kondensator. Widzicie, napięcie rośnie. Tutaj tak samo się zmieniło. No, gimbal. Częstotliwości nie widać, bo się zrobiła linia nieboszczyka na ujomie. Zabrałem kondensator. Także widzicie, podłączenie na luzie kondensatorów bez oscyloskopu daje nam te napięcie na maksymalne, szczytowe. To nie jest takie złe podpinanie prostownika, nie mając oscyloskopu, bo mała ta jest różnica między napięciem maksymalnym a AVG, które te napięcie pokazywane jest na wyświetlaczu multimetru. Inaczej te napięcie wygląda maksymalne po podłączeniu, bo teraz kondensatora, bo teraz mamy 17,2, podłączając baterię kondensatorów mamy 16,8 V, tak?
Dobrze, to zrobimy może dla 6 V. Jak tą funkcję ma prostownik, niektórzy przecież ładują jeszcze akumulatory 6V. No i mamy tu tak. AVG 6,07 V. Napięcie maksymalne 10,4 po podłączeniu kondensatorów. Takie. Co tutaj się dzieje? A, <laughs> widzicie. No bo kondensator jest naładowany, nie? Trzeba go rozładować tym. Teraz będzie gitara, teraz pokażę mniejsze napięcie. Widzicie, jak to jest? No. I AVG jest teraz po podłączeniu kondensatorów AVG 9,7 V. Napięcie maksymalne 10 V. No i tu AVG tak jak tu praktycznie, nie? Także oscyloskop, fajna sprawa. Damy na pierwszym zakresie. Damy pierwszy zakres. I teraz patrzymy. AVG 5,06 V i po podłączeniu kondensatorów, ale też trzeba zrobić reset, rozładować znaczy. O, po rozładowaniu na pierwszym zakresie mamy 8, 11, 15 setnych volta, maksymalne 8,40 setne volta. A tutaj co mamy? 8,12. No też tutaj zależy, jak przyciskam ten. Zależy, jak przyciskam banana do krokodylka, nie? Fajne skojarzenia. To by było na tyle. Myślę, że to dosyć ciekawy był odcinek, filmik dla amatorów, bo zawodowcy to pewnie mają jakieś tam obiekcje, pełno tych obiekcji mają, ale to Właśnie, być za bardzo mocnym fachowcem to też jest niedobrze, oglądając takie amatorskie zabiegi przy elektronice amatora, tak? Ale powiem Wam szczerze, że rozmawiam często właśnie tak ku swojemu usprawiedliwieniu z ludźmi, którzy pokończyli elektronikę szkoły, to naprawdę jeżeli nie działają praktycznie, to są, no powiem tak, tumany, tumany. W dobrym tego słowa znaczeniu, nie? Bo ostatnio pracowałem z takim kolegą, który skończył szkołę z 15 lat temu, może więcej, z 20, elektroniczną. I zacząłem z nim rozmawiać o szpilkach, to się pytał, co to w ogóle jest, co to jest w ogóle szpilki, bo testowałem taki ten zasilacz do ładowania wkrętarko-wiertarki. I myślę, Bożeż mój Bożeż, co to się dzieje? Także dziękuję za uwagę. Cześć, do następnego spotkania.